Czy masz jakiś taki, taką wskazówkę, na co zwracać uwagę podczas prowadzenia kampanii, albo co ty sprawdzasz po prostu? Kampanie sobie chodzą i robisz taki check.
Mhm.
No to pewnie hajs, ale czy coś jeszcze?
Jak najbardziej. De facto pytanie się zaczyna od tego, czy mamy hajs czy klientów i potem w zależności od wyniku to czy możemy mieć więcej hajsu albo czy możemy mieć więcej klientów lub z czego wynika spadek jednej i drugiej rzeczy.
Mhm. Mhm.
Więc tak trochę od końca do samego początku. No bo jeśli mamy więcej hajsu, no to sprawdzamy, ok, która kampania poszła lepiej i czy z niej możemy jeszcze coś wycisnąć. No i w zależności od typu kampanii, produkty, teksty, targetowania, jakieś tematy analityczne, to jest jakby każdy case to inna historia.
No tak.
Jak idzie źle, technicznie analizujemy to samo, tylko patrzymy nie gdzie mamy wzrosty, tylko gdzie mamy spadki i to próbujemy łatać.
Mhm.
No i przy wzrostach jeszcze patrzymy na potencjały. Ok, działa super, to czy podbić budżet, czy zwiększyć, zmniejszyć R O A S, żeby tam ten popyt i podaż po prostu podregulować. A także zawsze jest pytanie biznesowe, czy jest spoko, czy nie spoko, czy chcemy więcej, czy utrzymujemy. Analizujemy, jakie elementy w środku, w zależności od typu kampanii można poprawić, albo na przykład trzeba dać czasem feedback, ok, tu już nic nie zrobimy, uderzyliśmy w sufit, nie da się skalować w nieskończoność.
Mhm.
Ja wiem, że ulubioną strategią wszystkich jest, i teraz posłuchaj, bo może cię to spotkało. Mam nieograniczony budżet, dopóki...
Och, tak.
I to jest piękna strategia. Tylko my mamy sufit, w sensie nie zmusimy fizycznie ludzi, żeby więcej szukali produktów lub usług, które my oferujemy, a też nie mamy budżetów, żeby zrobić impact na ludzkość, czy tam na społeczeństwo.
Mam nieograniczony, bu- nieograniczony budżet przy tym samym R O A S. To jest nie, takie też piękne zdanie, które się pojawia.